Jestem dumny ze swoich podopiecznych, jestem bardzo szczęśliwy z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Osiągnęliśmy, jak na nasze warunki, jeżeli chodzi o infrastrukturę sportową, rewelacyjne wyniki.
No to wydaje mi się, że był to dobrze przepracowany rok i mam nadzieję, że następny też taki będzie i że będę jeszcze mocniej trenować.
To jestem dumny na pewno z zdobycia Mistrzostwa Polski w sztafecie. Ale uważam też, że jest taki, czuję w środku niedosyt poprzez na przykład tą dyskwalifikację przez nadepnięcie linii. Czuję lekki niedosyt, ale jestem tak strasznie gotowy na przyszłość. Pracuję, uważam, że będę pracować ciężej, precyzyjniej. Chcę po prostu, żeby, żeby to przyniosło efekty.
Ubiegły sezon był bardzo dobry. E, mogłam liczyć właśnie na wielkie wsparcie od strony trenerów. Dużo czasu poświęcili mi, też jeździli ze mną na zawody. Również e, mogłam liczyć na wsparcie trenera kadrowego, który również tam szkoli trochę moją technikę. No i udało mi się osiągnąć tam większe sukcesy.
Dużo wyrzeczeń w życiu osobistym to odczuwa często moja rodzina, ale również, y, ogromną satysfakcję, gdy moi podopieczni osiągają wysokie wyniki sportowe. Oczywiście są też, y, sytuacje, gdzie zawodnik nie pobiegnie czy nie skoczy tak, jakbyśmy tego zaplanowali. Wtedy jest taka gorycz porażki, która też, y, często napędza do tego, żeby coś może zmienić w treningu, coś, y, zmienić, żeby wrócić na właściwą ścieżkę.